Każdy z nas wie, że aktywność jest bardzo istotna u każdego z nas w każdym wieku. Aktywność fizyczna dodaje nam endorfin, takich hormonów szczęścia, dzięki którym mamy jeszcze więcej energii, jeszcze więcej uśmiechu na co dzień. A oprócz tego na pewno mamy lepsze krążenie, lepsze ruchomości w stawach, a do tego wszystkiego jeszcze silniejsze mięśnie. A co za tym wszystkim jeszcze idzie? Na pewno dodaje nam takiej samodzielności na co dzień, a jednak każdy z nas walczy każdego ranka, każdego dnia codziennie rano, żeby ta samodzielność, ta aktywność fizyczna występowała. Tak ten dzisiejszy spacer. Ja też zawsze zachęcam swoich pacjentów do spacerowania, bo tak właściwie przez cały rok możemy korzystać z tej aktywności. Wystarczy dobry ubiór, tak, żebyśmy się dostosowali do naszej pogody codziennej i każdego dnia właściwie ten spacer możemy wykorzystywać. Bez żadnego sprzętu, bez żadnych innych jeszcze jakichś wymagających rzeczy, po prostu wyjść z domu na spacer. Także też zawsze zachęcam do takiej aktywności, ale też wiadomo, czy to będzie rower, czy jeszcze spacer z kijkami, dodatkowa aktywność jak najbardziej wskazana. Ja dzisiaj Państwu pokażę taki przykładowy zestaw ćwiczeń, który właściwie możemy każdego dnia wykorzystywać też u siebie. Także bardzo też zachęcam do takiego czynnego udziału w tych zajęciach. I zaraz tutaj zaczniemy sobie tutaj, myślę, każdy znajdzie dla siebie tutaj troszeczkę miejsca, żebyśmy mieli tą przestrzeń do wykorzystania. Dziękuję bardzo. Skręcamy szeroko palce. Tak jest. I pompujemy. Tak jest. Śmiało zaciskamy i puszczamy. Świetnie. I krążymy. Zakręcamy kółeczka dłońmi na razie w jedną stronę i krążymy. Tak jest. Zakręcamy. Jeszcze chwilkę. Rozruszamy te stawy. I teraz w drugą odkręcamy. Tak jest. Świetnie. Dobrze, teraz machamy. Góra, dół, góra, dół. Tak jest. Machacie Państwo do mnie? <laughs> Super. I góra, dół. Świetnie. Jeszcze. Góra, dół. Śmiało. Tak jest. Rozruszamy od tych dystalnych części, czyli teraz właśnie nadgarstki. Jeszcze chwilkę, jeszcze pracujemy. Tak jest, świetnie. Opuszczamy ręce. Teraz zginamy w łokciach. Do siebie. Kładziemy sobie dłoń na barki i wracamy. I razem. Góra, dół. Góra, dół. I startujemy. Tak, jeszcze chwilkę. 10-15 powtórzeń śmiało wykonamy. Jeszcze. Góra i dół. I góra, wracamy. Hop. Jeszcze chwilkę. Tak jest. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1 i po skosie. Prawa ręka, lewy bark i przeciwna. Raz jedna strona, raz druga strona. I jedziemy. Raz jedna, raz druga. Tak jest, pięknie. Jedna i druga. I hop. I z jednej strony, i z drugiej. I startujemy. Jeszcze chwilkę. Jeszcze. I hop. I hop. Tak jest. Mamy już łokcie rozruszane? Mamy. Teraz idziemy wyżej. Mamy teraz barki, czyli krążymy. Ręce szeroko, proste w łokciach. Mamy tyle miejsca i krążymy. Do przodu. Zakręcamy kółeczka. Takie mniejsze na razie. Tutaj malutkie kółeczka. Krążymy. Tak jest. Blisko siebie. Zakręcamy, zakręcamy. Jeszcze chwilkę. Krążymy. Śmiało. Tak jest. Super. Uwaga jeszcze. 5, 4, 3, 2, 1. I duże koła, ogromne koła. I krążymy do przodu. Tak jest. Zakręcamy. I duże koło. Tak, jeszcze krążymy w tą samą teraz jeszcze stronę.
Aniela, duże koła. Aniela, duże koła.
Zakręcamy. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1.
Ćwiczymy, tak.
I znowu malutkie. Teraz do tyłu odkręcamy. Malutkie koła, zakręcamy kółeczka.
No, tutaj i takie małe kółeczka.
Tak jest. I krążymy.
O, na boki ręce i małe kółeczka.
Jeszcze chwilkę. Już teraz cięższe te ręce się stają. Jeszcze walczymy do końca. Jeszcze chwilkę. 5, 4, 3, 2, 1. I duże koła do tyłu. Zakręcamy. Hop. Zakręcamy. I jeszcze. I krążymy. Tak jest. Świetnie. Tak jest. Jeszcze. 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Ręce rozluźniamy. Teraz nogi. Zaczynamy znowu od stóp. Idziemy na palce, na pięty. I góra, dół. Rośniemy na paluszki i na pięty. Tak jest. I góra, dół. I góra, dół. Tak jest. Świetnie. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Jeszcze stopy. Uwaga. Teraz krążymy kółeczka. Zakręcamy teraz stopą. Na razie w jedną stronę koło. Krążymy śmiało. Zakręcamy. Tak jest. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Dobrze, teraz drugą. Tak samo. Na razie w jedną stronę.
I krążymy. Jeszcze chwilkę. Tak jest. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Super. Teraz znowu prawa i odkręcamy teraz drugą, tak jak było w lewo, teraz w prawą stronę, przeciwną. Każdy tam po swojemu odwrotnie odkręca te koło, co zakręcił. I krążymy. Tak jest. Jeszcze chwilkę. Zakręcamy. Rozruszamy. Tak jest. Przytrzymujemy się kolegi obok, koleżanki obok. Zatrzymujemy i teraz druga to samo. Odkręcamy w przeciwną, co było. I krążymy. Tak jest. Jeszcze chwilkę. Zakręcamy. Dobrze. Teraz w miejscu unosimy do góry kolana. Raz jedną, raz drugą nogę. I do brzucha. Przyciągamy. Hop. I raz jedna, raz druga. Tak, świetnie. Zaraz będzie nam trochę cieplej. Idziemy. Jeszcze chwilkę w miejscu. Maszerujemy. I wysoko podnosimy. Raz jedną, raz drugą nogę. Świetnie. I jeszcze. I w górę. I raz jedna, raz druga, raz jedna, raz druga. Świetnie. Tak jest, wysoko. Dobrze. Zatrzymujemy. Teraz do tyłu. Zginamy znowu kolano, ale stopa do tyłu, tak? Idziemy do zgięcia. Raz jedna, raz druga. I do tyłu, do tyłu. I raz jedna, raz druga noga. Ćwiczymy. Tak, jeszcze chwilkę. Tak, jest i znowu. Były stopy. Jeszcze chwilkę. Były stopy. Teraz mamy kolanka. To teraz będziemy jeszcze mieć biodra do rozruszania. Zaczynamy. Lekkim rozkroku, ręce na biodra i krążymy. Zakręcamy koło. Na razie w jedną stronę. Tak jest. Zakręcamy dużo te koła, tak. Jeszcze chwilkę. Dobrze, i w drugą odkręcamy. I jeszcze 5, 4, 3, Dwa, jeden. I jeszcze zatrzymujemy. I teraz noga na razie prawa, do przodu, do tyłu. Uważamy z tyłu dla koleżanki, kolegów, tak? I takie wymachy. Co jest istotne, nie pochylamy ciała ani w tył. Ma być ruch tylko w biodrze. Przód i tył, przód i tył. Takie wahadełko, tak? Luźno. Noga idzie do przodu, do tyłu. Jest zgięcie i wyprost w biodrze. I ćwiczymy. Raz jedną nogę, raz drugą, rozruszamy. Proste plecy. Tak, jeszcze chwilkę. I znowu druga, tak po dwa, trzy razy. Tak jest. Super. Dobrze, zatrzymujemy i teraz podnosimy do góry prawą rękę, lewą nogę. I zmiana. Teraz łączymy już ręce i nogi razem. Tak jest, były ręce, były nogi. Teraz łączymy. Hop. I góra. I góra. I góra. Hop. Jeszcze chwilkę. Tak jest. I w górę. Raz ręka prawa, raz lewa, przeciwną nogą. Jeszcze pięć, cztery.
Teraz niech pan zdjęć nie robi przy tych ruchach.
Trzy, dwa, jeden. Dobrze. Były ręce, nogi. Teraz jeszcze chwilkę połączymy całe ciało na momencik. Podnosimy nas do góry. Raz jedną nogę, raz drugą, razem z rękami. I uwaga, tu już tempo będzie coraz to szybsze. Przechodzimy w lekkie truchtanie, tak? Truchtamy. Hop, hop. Tak jest.
Szybciej lec.
Jeszcze chwilkę. Dobrze, i teraz każdy, ile ma jeszcze siły? Jedziemy coraz to szybciej. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobrze. I trzy spokojne oddechy. Razem ze mną. Wdech nosem. I spokojny, długi wydech ustami. I jeszcze wdech. I trzy. Dobrze, bardzo Państwu dziękuję. Brawo dla wszystkich.
Państwo są rozgrzani, a nas